Sędzia Anna Maria Wesołowska.
Proszę wstać, sąd idzie. Rozprawę poprowadzi sędzia Anna Maria Wesołowska.
Proszę usiąść. Otwieram rozprawę przed sądem rejonowym. Będzie rozpoznana sprawa Iwony Kani. Stawiła się oskarżona oraz jej obrońca.
Adwokat Magdalena Wilk z wyboru.
Dziękuję. Pan prokurator?
Paweł Sobczak.
Dziękuję. W imieniu pokrzywdzonego Saving Banku nikt się nie stawił. Prawidłowo powiadomieni o terminie. Otwieram przewód sądowy. Udzielam głosu panu prokuratorowi.
Dziękuję. Oskarżam Iwonę Kanię o to, że dnia 15 lutego 2011 roku w Krakowie zabrała w celu przywłaszczenia mienie znacznej wartości w postaci pieniędzy w kwocie 495 tysięcy złotych na szkodę Saving Bank z siedzibą w Warszawie. Iwona Kania była pracownikiem krakowskiego oddziału Saving Banku. W dniu przestępstwa, wbrew procedurom bankowym, weszła sama do skarbca bankowego. Zabrała z niego 25 paczek po 100 200-złotowych banknotów, a w miejsce skradzionych pieniędzy podłożyła uprzednio przygotowane paczki z kserokopiami banknotów, na wierzchu każdej z 25 paczek kładąc jeden prawdziwy banknot o nominale 200 zł. Następnie ze skradzionymi pieniędzmi opuściła bank. Za ten czyn oskarżonej grozi kara nawet 10 lat pozbawienia wolności. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę, aby pani wstała. Czy zrozumiała pani treść zarzutu?
Tak, zrozumiałam.
Przyznaje się pani do dokonania tego czynu?
Nie.
Pouczam, że przysługuje pani prawo do składania wyjaśnień przed sądem. Ma pani również prawo do milczenia. Jaka jest pani decyzja?
Chcę składać zeznania.
Co pani ma do powiedzenia w tej sprawie?
Ja jestem niewinna.
A 15 lutego była pani w skarbcu bankowym?
Tak, byłam, ale nie tylko ja. Ja naprawdę nie wiem, dlaczego ja się dzisiaj znalazłam w tym miejscu.
Proszę pani, jest pani w tym miejscu, dlatego że większość dowodów wskazuje niestety na panią, w tym również pani odciski palców, które zostały zabezpieczone na jednej z kserokopii banknotów, które sprawca podmienił w miejsce autentycznych pieniędzy.
Ale na większości paczek w skarbcu będą moje odciski, bo przecież każdy z nas dotyka tych pieniędzy, przelicza je.
Proszę pani, problem polega tylko na tym, że na innych kserokopiach nie ujawniono odcisków palców. Podejrzewam, że działała pani w rękawiczkach i przez przypadek zostawiła pani odciski palców na jednej kserokopii.
Nic nie działałam, każdy pracownik mógł to zrobić. No skarbiec to jest trochę tak jak lodówka w domu.
Chce nas pani przekonać, że każdy z pracowników banku w dowolnym momencie może wejść do skarbca i pobrać pieniądze?
No nie, są na to ściśle określone procedury bankowe.
Wysoki sądzie, proszę o pozwolenie oskarżonej na podejście do tej tablicy poglądowej.
Bardzo proszę.
Proszę pani, wie pani, co to jest? To jest schemat oddziału banku, w którym jest pani zatrudniona. Tutaj jest wejście do banku. Może nam pani powiedzieć, przychodząc rano do pracy, w jaki sposób wchodzi pani do banku? Czy otwiera pani normalnie drzwi kluczem?
No, nie do końca. Są one jeszcze chronione szyfrem.
Szyfrem. A pani zna ten szyfr?
No, ja nie znam. Muszę czekać na kolegę lub koleżankę, która zna szyfr.
Czyli jest tak, że jedna osoba zna szyfr, a druga otwiera drzwi kluczem?
Tak, to jest taki podział na pracowników, na tak zwane pierwsze i drugie zamknięcie. Zawsze otwieramy we dwójkę.
Proszę pani, no weszliśmy już do banku. Tu jest sala, w której obsługuje się klientów. Tutaj jest pokój socjalny. Chciałbym, żeby pani powiedziała sądowi, co znajduje się tutaj.
To jest śluza, która stanowi przedsionek skarbca.
Mhm. Jaka jest zasada otwierania śluzy? Czy taka sama jak w przypadku drzwi wejściowych do banku?
Podobna. Pierwsze drzwi otwiera pracownik, który zna szyfr, drugie ten, kto ma klucz.
Rozumiem. Proszę pani, a co trzeba zrobić, żeby po pokonaniu śluzy dostać się do skarbca?
Trzeba jeszcze przekroczyć drzwi skarbca.
Czy wchodzicie rano do skarbca?
Tak, pobieramy stamtąd nasze kasetki z bilonem i ze stemplami oraz ładujemy TCD, czyli Tiller Cash Dispenser. To są takie maszyny do automatycznego wydawania pieniędzy.
Rozumiem. Co robicie potem?
Potem idziemy na salę obsługiwać klientów.
A czy w ciągu dnia wchodzicie jeszcze do skarbca?
Oczywiście, na przykład gdy musimy wypłacić większą gotówkę, albo gdy musimy na przykład zanieść jakieś ważne dokumenty.
Proszę pani, zaznaczę teraz na tym schemacie, gdzie ulokowane są kamery z monitoringu. Jedna z kamer znajduje się w pomieszczeniu obsługi klienta, druga z kamer znajduje się w gabinecie dyrektora, jest jeszcze kamera w pomieszczeniu socjalnym. Mam pytanie, dlaczego nie ma kamery w tym pomieszczeniu?
Procedury bankowe zabraniają. W zasadzie z dwóch powodów. Po pierwsze, strażnik, który pracuje w banku, mógłby poznać szyfr do skarbca. Po drugie, mógłby wiedzieć, ile jest w nim pieniędzy. A strażnik jest jednak osobą ograniczonego zaufania. Zazwyczaj pracuje w firmie zewnętrznej, no i nigdy nie wiadomo, co mógłby z taką wiedzą zrobić.
Wiemy już, gdzie są rozmieszczone kamery w tym banku. To teraz czas, żebyśmy Wysoki Sądzie zaprezentowali to, co jest na nich nagrane.
Proszę wrócić na miejsce. Proszę o odtworzenie dowodu numer 3.
Na tym nagraniu widać, że sama pani wchodziła do skarbca.
No tak, to zdarzyło się tylko raz. Ja musiałam tam wejść, żeby przynieść wydruki kasowe. Mieliśmy alarmową sytuację.
To znaczy?
Zdarzyła się niezgodność wydruków kasowych z tym, co powinno być na koncie i trzeba było porównać krok po kroku wydruki kasowe z operacjami dokonanymi przez kasjera.
No ale wcześniej opisaliśmy sobie procedurę wchodzenia do banku. Jak to jest możliwe, że pani sama weszła do tego pomieszczenia,
No, otworzyłam drzwi, wstukując szyfr.
którego nie powinna pani znać?
W zasadzie nie powinnam.
A w jaki sposób poznała pani szyfr?
Tak naprawdę to nie trudno go poznać, gdy drugi pracownik obok mnie codziennie go wstukuje. No, wystarczy dobrze się przyjrzeć.
To dlaczego nie weszła pani do pomieszczenia skarbca w towarzystwie innego pracownika?
No tak jak mówiłam, to była alarmowa sytuacja. W banku była straszna kolejka, dyrektor ze starszym doradcą byli na cotygodniowym zebraniu. No, zdecydowałam, że muszę pójść sama.
Na nagraniu widać, że wynosi pani pudełko. Co się w nim znajdowało?
To były właśnie wydruki kasowe z poprzedniego tygodnia.
Tak dużo wydruków kasowych znajdowało się w tym pudełku? A może jednak były tam pieniądze, które pani po prostu zabrała ze skarbca?
Żadnych pieniędzy nie wynosiłam. Na wydruków jest tak dużo, no bo są to wydruki czwórki kasjerów z całego tygodnia. Każdy z nich liczy po kilkadziesiąt operacji.
Wysoki sądzie, ja w tym miejscu chciałabym prosić o umożliwienie mi przeprowadzenia małego eksperymentu. W tym celu będzie mi potrzebne to pudełko, które jest dowodem w sprawie.
Proszę.
Dziękuję bardzo. Wysoki sądzie, pan prokurator twierdzi, że pani wyniosła skradzione pieniądze w tym pudełku. Ja przygotowałam falsyfikaty skradzionej kwoty, czyli 500 tysięcy złotych. Momencik. Proszę, wysoki sądzie. Tak wyglądały paczki pieniędzy, czyli 25 paczek po 200 złotych. Sprawdźmy, ile tych paczek faktycznie zmieści się w tym pudełku. 3, 6, 9, 12. No, jeszcze tutaj zmieścimy 13, 14, 15, no, 16 na upartego. Ugh. Ale niestety zostało jeszcze w takim razie 9 innych paczek. Nie zmieściło się do tego pudełka. Gdyby pani rzeczywiście te pieniądze miała wynieść w tym pudełku, to musiałaby mieć chyba talent Davida Copperfielda.
Nie trzeba mieć talentu Davida Copperfielda, Wysoki Sądzie, wystarczy mieć dobrego krawca. Chciałbym zaprezentować pewien dowód.
Wysoki sądzie, to jest uniform bankowy, dokładnie taki sam, jaki w dniu 15 lutego miała na sobie pani Iwona Kania. Czy pani mecenas byłaby uprzejma pożyczyć mi te 9 paczek banknotów?
Cała przyjemność po mojej stronie.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Wysoki sądzie, to jest dosyć praktyczny ubiór, który, jak się okaże, stwarza możliwości ukrycia w nim pozostałych paczek banknotów. Po dwie paczki w kieszeniach spódnicy, po dwie w kieszeniach bocznych zewnętrznych żakietu. Jest jeszcze możliwość ukrycia 1/9 paczki. Mam jeszcze pytanie, Wysoki Sądzie, do oskarżonej.
Proszę.
Zna pani może pana Piotra Lipca?
Nie znam.
No to dziwne, bo to wierzyciel pani męża. Pani mąż był mu winien 20 tysięcy złotych. Wiedziała pani o tym?
Nic mi o tym nie wiadomo.
Dziękuję, Wysoki Sądzie, ja nie mam więcej pytań do oskarżonej.
Pani mecenas?
Ja nie mam, dziękuję.
Pouczam, że przysługuje pani prawo do zadawania pytań świadkom. Teraz dziękuję, proszę usiąść, a na salę poprosimy pana Piotra Lipca.
Świadek Piotr Lipiec.
Proszę podejść do barierki. Pan Piotr Lipiec, lat 35, zamieszkały w Zabierzowie.
Tak, to ja.
A czym się pan zajmuje?
Jestem właścicielem firmy budowlanej. Mam też hurtownię budowlaną.
Jest pan spokrewniony z oskarżoną?
Nie.
Pouczam o obowiązku mówienia prawdy. Co pan wie w tej sprawie?
Wiem tyle, że przez tę złodziejkę mam kłopoty.
Panie Lipiec, ale wyrok w pani sprawie jeszcze nie zapadł. Jakie ma pan kłopoty przez oskarżoną?
Ja prowadzę uczciwy biznes. Ale niestety pożyczyłem jej mężowi 20 tysięcy złotych. On oddał mi jakieś lewe pieniądze, kradzione.
A kiedy pan Kania oddał panu te pieniądze?
To było 15 lutego wieczorem.
A pamięta pan, jakie to były nominały?
Tak, pamiętam. To był taki ładny plik 100 banknotów 200-złotowych. Owiniętych przepaską z tego banku, co tam pani Kania pracuje.
I co pan zrobił z tymi pieniędzmi?
Na drugi dzień wpłaciłem je do swojego banku, bo potrzebowałem zrobić trochę przelewów dla moich kontrahentów.
A po kilku dniach przychodzi do mnie policja i zaczyna wypytywać o tę wpłatę, co i jak. Podobno po numerach seryjnych doszli, że to są pieniądze ukradzione z banku. Ale ja, wysoki sądzie, nie mam z tym nic wspólnego. Żona Kamila pracuje w banku, no to chyba proste jest, że to ona ukradła.
A pan zna osobiście panią Iwonę Kanię?
Nie, tylko z jej mężem miałem interes.
Czy jeszcze coś wie pan w tej sprawie?
Nic więcej nie wiem. Chciałbym tylko, żeby policja przestała się mnie wreszcie czepiać.
Czy są pytania do świadka?
Ja nie mam pytań, dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję, proszę usiąść. Na salę poprosimy pana Kamila Kanię.
Świadek Kamil Kania.
Proszę podejść do barierki. Pan Kamil Kania, lat 25, zamieszkały w Brzeziu pod Krakowem.
Zgadza się, jestem mężem Iwony.
Wobec tego przysługuje panu prawo do odmowy złożenia zeznań. Chce pan z tego prawa skorzystać?
Nie mogę zeznawać.
Pouczam o obowiązku mówienia prawdy. Składanie fałszywych zeznań jest karalne. To pan rozumie?
Tak.
To słuchamy. Co pan wie w tej sprawie?
Moja żona niczego nie ukradła, ona jest uczciwa. Nawet autobusem bez biletu nigdy nie jechała.
Ale pytałam o znane panu fakty dotyczące kradzieży w Saving Banku, a nie o opinię na temat żony.
No właśnie o tej kradzieży nic nie wiem. W ogóle nie wiem, dlaczego jestem świadkiem.
No wyjaśnijmy to sobie. Proszę pana, proszę powiedzieć, czym się pan zajmuje?
Mam mały warsztat stolarski.
A czy pana zakład stolarski to jest, przynosi duże dochody, to dochodowe przedsięwzięcie?
Niewielkie, ostatnio trochę słabo mi idzie.
Panie Kania, a czy to prawda, że lubi pan hazard?
Raz na jakiś czas sobie zagrałem, ale czy to jakiś grzech?
Jest pan zadłużony?
Niewiele, no. Jakieś drobne długi, ale to nie ma nic do rzeczy.
A czy jest pan winien pieniądze panu Piotrowi Lipcowi?
Nie.
Jak to nie? 20 tysięcy złotych. Miałeś mi oddać do 15 lutego. Nie wypieraj się. Ja nie chcę mieć przez ciebie żadnych kłopotów.
Człowieku, otrzep się, nic ci nie byłem winny.
Nie wyprzesz się. Mam na to dowód.
Panie Lipiec, proszę wstać. O jakim dowodzie pan mówi?
Ja gdzieś tak 10 lutego rozmawiałem z nim o tym długu. I nagrałem tą rozmowę. Tak, na wszelki wypadek, żeby się potem nie wypierał. Nie chciałem jej wcześniej puszczać, bo ja tam tak jakby... No a zresztą, dobra, tu jest ta rozmowa.
Proszę mi podać to nagranie. Zaliczam je do materiału dowodowego. Proszę wrócić na miejsce, panie Aniu. Proszę o odtworzenie.
Przyniosłeś kasę?
Jeszcze nie mam, ale słuchaj, przyobiecałem, że to ci oddam. Mam przecież kłopoty, ale cały czas je zbieram.
Zbierać to se możesz grzyby w lesie. Słuchaj, kmiotku, jeśli nie przyniesiesz mi w zębach tych 20 kawałków do 15, to upnę ci po jednym palcu za każdy dzień spóźnienia. Oblicz sobie, Einsteinie, ile dni mi się już spóźni.
Przyniosę ci te pieniądze, nie wściekaj się, daj mi jeszcze tydzień.
Żadnego tygodnia. Albo przynosisz tę kasę do 15, albo odwiedzą cię moi przedstawiciele i do końca życia będziesz sobie przycinał deski, ale chyba a nie palcami.
Panie Kania, dlaczego zaprzeczał pan, że był pan winien panu Lipcowi 20 tysięcy złotych? Oddał pan ten dług?
Tak.
A kiedy?
15 lutego.
A skąd pan wziął w tak krótkim czasie taką kwotę pieniędzy?
To żona.
Słucham?
To żona mi je przyniosła.
Jak możesz? Chciałam ci ratować tyłek, a ty mnie teraz tak po prostu wrabiasz?
O tym już za chwilę.
Ja dostałam te pieniądze legalnie od firmy.
Ja nie ukradłam pół miliona.
Jeżeli umiałaś mi podprowadzić faceta, to pewnie ukraść pieniądze to już dla ciebie drobiazg.
Jak mi to dawałeś, to jakoś inaczej na to mówiłeś. Chyba zaręczyny.
Wiedziałam, że mnie zdradzasz, ale żeby z każdą, jaka się nawinie?
Agnieszka, skąd ty to masz?
Zostańcie z nami.
Iwona Kania jest oskarżona o kradzież pieniędzy z banku, w którym pracowała. Świadek Piotr Lipiec zeznaje, że mąż oskarżonej był mu winny pieniądze i zwrócił mu je zaraz po kradzieży w banku. Kamil Kania, mąż oskarżonej, przyznaje, że jego żona jest winna.
A skąd pan wziął w tak krótkim czasie taką kwotę pieniędzy?
To żona.
Słucham?
To żona mi je przyniosła.
Jak możesz? Chciałam ci ratować tyłek, a ty mnie teraz tak po prostu wrabiasz?
Lepiej się teraz przyznaj, tak będzie lepiej.
Pani Kania, proszę wstać. Chciałaby pani odnieść się do zeznań męża?
Tak. To ja to zrobiłam. Chciałam ratować swoją rodzinę.
Ale co pani zrobiła?
No, pożyczyłam te pieniądze z banku, ale tylko te 20 tysięcy.
Ale jak to pani pożyczyła? Co oznacza słowo pożyczyła według pani pracownika banku?
No, pożyczyłam. Wieczorem uzbierałam całą kwotę, pożyczając od rodziny i następnego dnia wszystko oddałam. Wiedziałam, że nikt się nie zorientuje.
A w jaki sposób zabrała pani te 20 tysięcy?
Codziennie po zakończeniu pracy w banku, zamknięciu dla klientów, przeliczamy skarbiec. 15 lutego po zamknięciu banku i przeliczeniu skarbca celowo zostawiłam w skarbcu komórkę.
Udałam, że jej zapomniałam. No, wróciłam po nią i schowałam szybko jedną paczkę dwusetek do kieszeni.
Ale jak to się stało, że nikt nie zauważył braku tych pieniędzy?
Skarbiec jest liczony dopiero następnego dnia wieczorem, więc teoretycznie miałam 24 godziny, żeby zwrócić te pieniądze. Pożyczyłam od rodziny, no i udało się.
Po co to zrobiłaś? Poradziłbym sobie.
Tak, tak byś sobie poradził, że twoje palce to na ścianie moglibyśmy sobie zawiesić. No ale niestety to ja muszę myśleć w tym związku.
Iwona, mylisz się, nad wszystkim czuwam.
To chyba nad tobą Bóg czuwa, że ja cię jeszcze nie zostawiłam, ale ty tego nigdy nie zrozumiesz.
Czego nie rozumiem? Zdradzasz mnie? Z kim?
Jeszcze z nikim, bo nadal cię kocham, ty dupku.
Pani Kania, ale proszę o odpowiednie zachowanie.
Przepraszam, wysoki sądzie.
Jak udało się pani oddać te pieniądze?
Miałam na drugą zmianę następnego dnia, więc około 13 oddałam pieniądze. Wiem, że złamałam procedury, ale przecież ja oddałam te pieniądze co do grosza, nikomu nie zaszkodziłam.
Czy to wszystkie pytania?
Tak, dziękuję bardzo.
To dziękuję, proszę usiąść. A do świadka?
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję, proszę usiąść. Na salę poproszę Annę Michałowską.
Świadek Anna Michałowska.
Bardzo proszę. Proszę się przedstawić, podać swój wiek, powiedzieć, gdzie pani mieszka i czym się zajmuje.
Nazywam się Anna Michałowska, mam 34 lata, mieszkam w Krakowie, pracuję w Saving Banku, jestem dyrektorką oddziału.
Jest pani spokrewniona z oskarżoną?
Nie.
Pouczam o obowiązku mówienia prawdy. Składanie fałszywych zeznań jest karalne. Rozumie pani?
Tak.
Co pani wie w tej sprawie?
Wysoki sądzie, no do dzisiaj nie mogę się otrząsnąć. Czuję się winna, że nie dopilnowałam mojej pracownicy.
A jak kradzież dokonana w Saving Banku wyszła na jaw?
Tego dnia, 17 lutego, zgłosił się do nas klient, który 3 dni wcześniej zamówił wypłatę większej ilości gotówki, pół miliona właśnie. Normalnie nie trzymamy tyle pieniędzy w skarbcu, od ręki klient może wypłacić 30 tysięcy. No ale ten klient zgłosił wypłatę wcześniej i te pieniądze czekały na niego w skarbcu od 14 lutego.
A co się stało 17 lutego?
Moja pracownica, Beata Gust, chciała mu wypłacić te pieniądze. No i wtedy okazało się, że w skarbcu zamiast paczek z pieniędzmi leżą paczki z fałszywkami, zwykłe kserokopie. Tylko wierzchni banknot w każdej paczce był prawdziwy. No jak się o tym dowiedziałam, to myślałam, że dostanę zawału i od razu zawiadomiłam policję.
A czy pani Iwona Kania była wówczas w pracy?
Nie, miała na drugą zmianę. Musiała wcześniej te pieniądze wynieść.
A proszę powiedzieć, jakim była pracownikiem?
No cóż, no gdyby nie to, że Iwona jest oskarżona, uznałabym ją za idealnego pracownika. Młoda, energiczna, przepisowa, dokładna.
A wiedziała pani o problemach finansowych w rodzinie pani Iwony Kani?
No tak, Iwona parę razy zażartowała nawet, że jak szewc bez butów chodzi i że przydałaby jej się w domu taka lodówka z kasą. Miała na myśli skarbiec. No ale w życiu bym nie przypuszczała, że może okraść bank.
A wiedziała pani o tym, że wbrew procedurom bankowym wchodzi do skarbca sama?
Nie, nie, nie wiedziałam i nigdy bym na to nie pozwoliła.